No witam was, jestem Hoowlik, znajdujemy się, słuchajcie, przed Wilczym Groszem, przed naszym sklepem. Kupiłem, słuchajcie, sporo produktów dzisiaj, yy, mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy dolary. Jak widzicie, tutaj w sumie mamy chyba wszystko, niczego nie mamy na zero. Też nie chciałem kupować za dużo, żeby za dużo rzeczy nie leżało na podłodze. A i tak, i tak w sumie zostało nam parę rzeczy. Tutaj mamy e, pifo, tutaj mamy ziemniaki. I słuchajcie, przepraszam was od razu za mój głos, czy, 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 czy też jak gdzieś tam pociągnę nosem od czasu do czasu, bo no męczy mnie katar po prostu, męczy mnie katar. Ja postaram się oczywiście wszystko, co, co nie powinno być, wyciąć, żebyście nie musieli tego słuchać i tak dalej. No ale jakby mi się coś w montażu gdzieś tam uciekło, to, to, to wybaczcie. No i mam nadzieję, słuchajcie, że zostawicie łapeczkę za moje starania, komentarz, a jak jesteście nowi, to też subka. A my, słuchajcie, zaczynamy z dzionkiem. E, mamy tutaj te nasze dwie kasy z poprzedniego odcinka, które sobie zrobiliśmy, kupiliśmy, nowy zakup, bardzo fajny. Tutaj kartą można płacić, o, jest nawet pokazany. Mamy również, słuchajcie, nasze głośniczki, które są tutaj porozkładane, fajnie. Muzyczka gra, możecie napisać w komentarzu też, czy wolicie taki właśnie z tą muzyczką w tle z gry, czy wolicie może muzyczkę w tle taką, jaką dawałem w montażu prędzej. E, to jak tam, jak tam wolicie, to tak będziemy robić. No chyba że się okaże, że jednak tutaj są copyright strike'i za, za tą muzyczkę, to, to wtedy nie, to, ale, ale na razie nie ma, na razie nie dostałem, więc jest dobrze. E, dobra, sklep mamy, słuchajcie, wy-, wyłożony fajnie do fulla. Mamy bardzo mało pieniędzy, więc potrzebuję jak najwięcej klientów. Halo klienci, zapraszam do mnie. M-, powiedzcie mi, czy to tak działa, że czym szybciej obsługujemy klientów, to tym więcej klientów może nam przyjść danego dnia na przykład. Czyli wiecie, no powiedzmy przychodzi nam maksymalnie, nie wiem, dziesięć klientów na raz i dopiero jak obsłużymy jednego z tych dziesięciu klientów, to przychodzi kolejny, czy, czy to nie ma znaczenia, bo, bo w sumie ja, jeżeli, jeżeli więcej klientów będzie się pojawiać dzięki temu, że szybciej będziemy ich obsługiwać, to wtedy więcej kas trzeba. Ale no zobaczymy. Chciałem też przedstawić, słuchajcie, wejście do sklepu jakoś w jakiś lepszy sposób. Ogólnie ja chcę przedstawić te kasy, zrobić jakoś lepsze, le-, lepiej te kasy, ale, ale no mam za mały sklep na razie. Trzeba go rozbudować niestety. E, chciałem też przemeblowanie zrobić, ale też niestety, kurczę, no, no nie, nie mam pomysłu na to przemeblowanie. Jest za mały sklep, na pewno jak się pozbędziemy tego tutaj narożnika, to wtedy sobie coś tu pokminimy. No, a na razie nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu yy, sobie tutaj pomagać im od czasu do czasu z wykładaniem towarów. Oj, no i patrzcie, no i znowu, no dwóch teraz, nie? Się dobrali tutaj. Mąka i kurczak. A to jest, to jest irytujące, słuchajcie, jak oni tak właśnie robią jak teraz. No, że się blokują po prostu, biorą coś do ręki i trzymają to zamiast... Ech, no głupi są, głupi.
I jeszcze taka mąka tu była i to była chyba ta mąka. Chyba tak. Pracować, a nie się opierdzielacie. Chociaż w sumie może być tak, że więcej klientów przychodzi po prostu z poziomem sklepu. Czym, czym wyższy poziom, tym więcej klientów, może tak być. No ale no musicie przyznać, że słuchajcie, tłumy już są jakieś tutaj, no sporo ludzi chodzi po tym moim sklepie. Tak kurczę, no, no fajnie jest, no przyjemnie. Tu zakupki też nie małe robią, patrzcie, tu u pana będzie ponad stówka. Pamiętacie w ogóle, jaki był rekord? Jaki, jaka, jaka największa, naj, największy, że tak powiem, największe zakupy były? Wydaje mi się, że to było coś około dwustu dolarów chyba. Ale nie jestem pewien, nie pamiętam za bardzo. Coś tu wyłożyć trzeba, coś, coś podać, coś pomóc, wybrać. Tu herbata, dobra, green tea, proszę pana, nie? Widać, jaki niezdrowy jesteś, nie pijesz green tea. O, a tutaj, tu zakupki ładnie też lecą. Czy coś trzeba domówić, zamówić, kupić, coś? Tutaj na pewno trzeba przynieść majonez. Tu idę po majonez. Pyk. O, widzicie? Dobrze, że wyłożyłem. Dobrze, że wyłożyłem, bo... No, chłop nie kupiłby, co prawda, całego, ale może by chciał. Tego nie wiemy. No, tutaj ketchup też włożymy. O, i ten sosik też weźmiemy, tylko zapalimy światło, bo się ciemno robi. O nie, muszę pierw wyłożyć, dobra. Czekajcie, gdzie to jest? Tu. No i super. Dobra, zapalamy światło, bo jest, jest ciemno tutaj, jak nie wiem. Pyk, pyk. Powiem wam, że z, mały zarobas. Mały zarobas, jak na to, ile wydałem dzisiaj na zakupy, to jest bardzo mały zarobas i mi się to nie podoba. Mam ogólnie wysokie ceny w sklepie. To trzeba tutaj trochę te ceny, słuchajcie, poogarniać, bo no one się pozmieniały mocno i to też może być powód, dlaczego na przykład mniej zarabia, mniej zarabiam, bo, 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 no bo po prostu mniej produktów kupują. Dobra, słuchajcie, dzień sobie skończymy. E, jaki profit? O, nie ma profitu, najgorzej. E, <laughs> dobra, ale to tak, o, e, pierw, zanim, zanim wystartujemy, słuchajcie, to sobie ogarnę te ceny, więc ja ogarnę te ceny i za chwilę do was wracam. Dobra, chyba wszystko, słuchajcie, mamy ustawione, yy, poprawione ceny, tak więc... O nie, nie, nie otwieramy sklepu, zamknięty? O nie, no dobra, już wystartowałem. Okej, no to otwieramy sklep, słuchajcie. Yy, muszę uzupełnić sklep, bo no niektóre rzeczy się skończyły i, i trzeba je, słuchajcie, uzupełnić, ale no już wystartowałem sklep, więc trochę słabo. No ale zobaczymy, może, może będzie git, może damy radę. Dobra, no coś tam kupiłem, zobaczymy. Mamy cztery tysiące, najwyżej będę... O, ten jeszcze tutaj... Ojej, oni tu stoją, co oni są... Naprawdę, oni są głupi. Kurde, te muzyki w tych... Pioseneczki w tych grach zawsze mają takie jakieś... Taki vibe fajny. Nie wiem czemu. Ale, ale zawsze, zawsze są jakieś takie, kurde... No. Proste, ale fajne. Jakieś takie... Dobra, czekoladę dajemy tu. Tylko jedną czekoladę kupiłem? Nie, dwie, to dobrze. Okej. Tutaj mamy piwko.
Pywko idzie tu. I tu mamy drugie pywko. O, ale ziemniaczki, słuchajcie, trzeba zanieść. Ojej, tylko nie, nie wiem, czy my mamy ziemniaczki. Chyba się skończyły, dobra. Ziemniaczki, ziemniaczki, tu są ziemniaczki. Tak więc dodajemy ziemniaczki, dwie paki. Tutaj fryty dodajemy jeszcze, chickena dodajemy. E, co jeszcze możemy dodać? Tutaj to trzeba dodać. Toilet paper dodamy sobie. Tu są ziemniaczki, ok, ale tam już jedno jest, więc nie wyłożymy. Co my mamy tutaj? To jest kurczak i kurczak pewnie też jest. Też go pewnie nie wyłożymy. Tak, jest kurczak, ok. Dajemy go tu. Fryty. Fryty sobie damy tutaj. Dobra, wiecie co? Niech oni to noszą, jeżeli chcą. Ja muszę jeszcze kupić jedną rzecz, bo zauważyłem, że nie ma. Nie ma mleka. Nie, aż trzy. A w sumie mogą być trzy. Powinno się zmieścić, albo jednak nie. Trudno. Chociaż nie no, czekajcie, chyba wchodzą tutaj trzy takie, czy dwa wchodzą takie? Chyba dwa tylko, nie? Ojeju, chyba dwa, no. Najgorzej. Dobra, ostatni tutaj klienci już robią zakupy. Dużo im nie zostało raczej, mam nadzieję przynajmniej. Bo już jest późno, chciałbym iść do domu. Czy możecie mi wyjść z mojego sklepu? Bardzo was proszę. Oczywiście zapłaćcie. No słuchajcie, mamy ponad sześć tysięcy, więc, więc fajnie. Ja mam wrażenie, że oni tutaj ogólnie jak kasują sami na samoobsługowej, to jakoś szybciej to idzie. Patrzcie to, pyk, pyk. No, ale mamy, słuchajcie, skończony dzień. sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt na koniec. Zobaczmy profit, bo profit będzie spory dzisiaj. Profit tysiąc pięćset dolarów, super. Yy, no i mamy pięć tysięcy sto. Słuchajcie, dzisiaj nam się chyba uda wbić poziom trzydziesty szósty. Yy, tak mi się wydaje, miejmy nadzieję. I co? I mam nadzieję, że zarobimy hajs. Dużo hajsu. Potrzebujemy dużo hajsu na, na co? Właśnie, na co, na co my hajs potrzebujemy? Jakie mamy plany na przyszłość? Czekajcie, musimy to ob-, obgadać. Jakie my mamy plany na przyszłość? I na pewno y, tego narożnika się tutaj poby-, po-, pozbyć. Go trzeba wywalić, czyli to jest sześć tysięcy tam, słuchajcie, na rozbudowę jakoś. sześć coś? sześć, sześć, sześćset? sześć sześćset chyba. No licencji nowej nie kupimy, bo tam potrzebujemy chyba czterdziesty pierwszy poziom. No teoretycznie tutaj mamy magazyn do rozbudowy, ale nie no, nie, słuchajcie, nie mamy nic takiego aktualnie. Poza tym, żeby rozbudować sklep, to nie ma, nie mamy nic aktualnie, żeby takiego... Nie mamy nic y, potrzebnego do rozbudowy po prostu. Znaczy do rozbudowy, do, do, kup, do kupna, więc to jest taki na, na, na chwilę obecną czysty grind yy, pieniążków. O, y, kto mi zarysował moje tego? Kto mi, kto mi drzwi zarysował? Kazik, ty, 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 ty tu pilnujesz. Ty, kto, kto to zarysował? No nie no, kurde, chodzą i patrzcie, co robią, nie? Nowe drzwi, kurde. Kto kierowcą, kurde, jest? No, gamoni. A wy co? Stoicie i się patrzycie. No nie, trzech, nie no, trzech muszkieterów, kurde, z kartonami. Dobra, czekajcie, trzeba ich, trzeba ich nauczyć roboty. Zwalniam was i zatrudniam was z powrotem. Ej, ja mam wrażenie, że ci, co kasują na tych samoobsługowych, to mnie okradają, nie?
Jakoś tak, nie wiem. Podejrzani są. Ja mam nadzieję, słuchajcie, że tutaj patrzcie, jak mamy na przykład rozbudowę, mamy sekcję sto sześćdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy. Ja mam nadzieję, że z tymi rozbudowami, w sensie z tą rozbudową, z tymi cenami idzie, idą przychody, bo jeżeli to będzie tak, że my będziemy zarabiać podobnej ilości jak teraz i będziemy musieli zdobyć sto sześćdziesiąt tysięcy, to trochę wiecie, trochę coś nie tak. Dobra, gościu, postój tu chwilę. Czemu ty znowu tego ziemniaka wziąłeś, gościu? Dlaczego? Powiedz mi. Dobra, wiecie co? Ktoś to kupi zaraz. O, no kup ziemniaka. Nie kupił ziemniaka. Ktoś kupi ziemniaka, zaraz to on może przyjdzie i, i odłoży to. Zobaczymy. O, ten też tutaj stoi. No i po co ten makaron brałeś? Po co ci to było? Dobra, czekajcie, wezmę ten makaron stąd. To są teoretycznie dwa pudełka, no mógłby wziąć stąd i byłoby miejsce, no. To A I jeszcze w, ty, w tej, w tym, tutaj w tej grze jest głupie troszkę. Jeśli chodzi o to, że oni powinni sami jakby rozważać różne opcje, żeby nie stać tak teraz, tylko nie wiem, jeżeli mają pełne, pełny storage i nie mają gdzie tego wyłożyć, to rzucają to na podłogę i idą coś robić. To byłoby tysiąc razy lepsze niż, niż strata jednego pracownika, który spowalnia jakby to, to wykładanie tego wszystkiego. Idę im pomóc z chlebem. Chyba że oni już idą, idą z chlebem, dobra. No i dobra, ale słuchajcie, zbliżamy się powoli do końca dnia. Co tutaj jest? Co? Aha, tu jest to. A mamy to w ogóle? Chyba nie mamy, dobra, <laughs> czekajcie. Kupię na szybko jeszcze na koniec dnia, zdąży przyjechać. O nie, nie mogę już, jest dziewiąta najgorzej. No i super, i, i, i będą niezadowoleni, będą niezadowoleni klienci. Wbiliśmy trzydziesty szósty poziom. To, to, na, to mnie cieszy, słuchajcie, mamy siedem tysięcy, no z dwa tysiące pójdzie pewnie na uzupełnienie trochę magazynu i tak dalej. Yy, kurczę, naprawdę zastanawiam się nad, nie wiem nad czym, bo kurczę, no nie wiem, no. <laughs> Nie, ale tak serio, jakby kurczę, potrzebuję czegoś, potrzebuję czegoś, żeby, no żeby kurczę uzupełnić ten magazyn lepiej, żeby też y, to uzupełnianie magazynu było prostsze, lepsze, szybsze, wygodniejsze, wiecie o co chodzi. Brakuje mi tego mega. O, sto dwadzieścia trzy, dobra. I tu ostatni klient jest. Ktoś jeszcze? Żebym nie zamknął sklepu kimś w środku, bo mi zje i będzie. Raczej wtedy już nie będzie. Dobra, ostatni klient. Mamy siedem tysięcy osiemset czterdzieści sześć dolarów. Super. Jest pieniądz. Zamykamy sklep, słuchajcie. Kończymy dzień i mamy profit dzisiaj. Ile? tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć. Super. Income ogólny trzy tysiące. Nie, nie, nie najlepszy. E, mamy store point plus trzysta osiem, więc, więc spoko. pięćdziesiąt siedem jakby customerów i pięć produktów nieznalezionych, więc, więc no. Dobra, ale ja się z wami będę żegnał, tak więc dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, Pamiętajcie o łapce, komentarzu. Jeżeli, jeżeli jesteście nowi, to możecie zostawić również subka. Będę bardzo wdzięczny.
I co? I miłego dzionka, wieczoru, czy co tam u was aktualnie jest. Hej, hej.